Wakacje! Znowu są wakacje!
Co się drzesz, baranie, sierpień już jest!
I co z tego, że jest sierpień? Be Power wyszedł z Be Powerem Holiday. No to chyba to trzeba uczcić. Siemano ekipo, witam was serdecznie w te piękne wakacje. W te naprawdę niesamowicie piękne... Ja wiem, że jest kurde druga część wakacji, ale Be Power wyszedł z Be Powerem Holiday, no to chyba trzeba kurde przytoczyć pewne tematy, co nie, i tym podobne. Tak więc, moi drodzy, najnowszy smak Be Powera. Jak na razie wszystkie smaki są obcykane. Oprócz Japana. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak oni to zrobili. Ta dostępność to była tak hu cholernie słaba, że kto to próbował, winszuje, że jest fartowny jak sto nieszczęść. Ja jeszcze nie popuszczam. Ja chcę to po prostu, kurde, znaleźć, przetestować, być szczęśliwy. Dwa kciuki w górę, ale na razie moja siostra znalazła mi Be Powera Holiday, po którego też miałem się wybrać, kiedy, kurde, chciałem jechać do Radomia, ale siostra mnie ubiegła, szczerze jej dziękuję. No i to już jest Be Power, gdzie mamy już określone smaki. Grapefruit, pomelo, aloes! O kurde! Jak ja dobrze pamiętam, aloesy ja jedyne co robiłem, to piłem w postaci tych soków. Ostatnio się przerzuciłem na bezcukrowe, ostatnio, dwa lata temu, to ja nie wiem, czy to takie ostatnio, ale ostatnio piłem, kurde, bezcukrowe. Z biegiem, kurde, czasu też odstawiłem, a dzisiaj mamy, proszę bardzo, trzy smaki, z czego dwa naprawdę nie są spotykane wśród energoli. Pomelo może jeszcze, ale aloes? Be Power zaczyna naprawdę robić niesamowicie popierdzielone smaki i ja to lubię, ale to nie zawsze może oznaczać, że to może być dobre coś. Niektórzy są na przykład uprzedzeni, bo wiecie, bo to jest Be Power. Nie patrzą już na to, że to może być bardzo dobre i tak dalej. Nie, to jest po prostu Be Power i trzeba być uprzedzonym do tego, a nie tędy droga. No i dobra, najpierw może sprawdźmy puchę, która jest naprawdę jedną z bardziej wyjątkowych. Jakby na to nie patrzeć, strasznie designem przypomina Carnival. Jeżeli chodzi o kolorystykę, w sensie wiem, że tam był złoty kolor, ale mega podobny design. Moglibyście odróżnić to jakby tak przy pierwszym rzucie oka dać wam Be Powera Carnival i Be Powera Holiday teraz. Czy wy byście je Rozróżnili? Pewnie znalazłaby się część większa osób, która tak, ale lew jest taki limonkowo, cyjankowo, błękitno, pomarańczowy. W ogóle cała pucha jest pomarańczowa. Mamy klapki, japanisy. Mamy palmy, czy jak to tak, owoc cytrusowy, co najpewniej grapefruit. A sama pucha? No spójrzcie. Jeden z lepszych designów, to trzeba kurde powiedzieć. Ostatnio patrzyłem tak na te... Japan był naprawdę na, na plus, jeżeli chodzi o design. Nie mam go, niestety nie mam go, bo kurde to był limitowany i w ogóle do... O tym już nie gadajmy. Gadajmy natomiast o wartościach odżywczych i składzie, bo też można kurde coś wywnioskować. Woda, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, aromaty, substancje słodzące, acesulfat, aspart, ace, aspa... Horolculture! Nie! Krynica wyajtamin! Dlaczego? <laughs> Kurwa, nie, nie, nie! O szkur, no i, no i, no, hmm. Okej. Muszę, muszę nad tym pomyśleć już trochę czasu, bo kurde. Ale wiecie, to jest ten energol grejpfrutowy, to tu jeszcze można powiedzieć, że okej, to jeszcze można wybaczyć, bo wiecie, aspartam jest zwykle kojarzony z tymi grejpfrutowymi energolami, no to kurde, mm. Ale już samo to, że Be-Powery dodają aspartam, to już jest troszeczkę umniejszające. Ciekaw jestem, jakby smakował taki grejpfrutowy energol z sukralozą i acesulfamem zamiast aspartamu. W ogóle bez aspartamu. Dobra, lecimy dalej. Stabilizatory, guma arabska, estry glicerolu i żywicy roślinnej, kofeina naturalna, chociaż tyle zostało zachowane. Witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście, to już jest standardowy skład, jeżeli chodzi o witaminy. I mamy wartości odżywcze. piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, węglowodanów, cukrów ani białka, dziesięć miligramów soli, niacyny mamy trzydzieści pięć miligramów, kwasu pantotenowego cztery i dziewięćdziesiąt setnych miligrama, trzydzieści pięć setnych miligrama witaminy B sześć i witaminy B dwanaście, dwadzieścia pięć setnych mikrograma.
Ale mnie ten aspartam z... zbił z tropu. Kurde, aż mi się nie chciało tego wszystkiego liczyć. No, potrafi, kurde, firma jakaś dupnąć mój humor doszczętnie. Dobra, spróbujmy to, bo nie zniszczy mi nic ekscytacji, jaką jest spróbowanie po raz pierwszy aloesowego, może nie stricte aloesowego, ale aloesowego energola. No, pomelo i grapefruit też jest, ale kto tam, kurde, o tym będzie mówił. Tutaj jest mowa o aloesie. I możliwe, że to będzie, kurde, jeden z gorszych Be-Powerów, a może lepszych? Trzeba to, kurde... O kurde, ale zarąbiście! O! To jest to! Pachnie typowo jak grappa, ale jest też, można wyczuć pomelo. Nie na taką skalę jak ten, to jest takie już dziesięć procent, można to wyczuć, naprawdę wytrawny chłop, co lubi wąchać swoje energetyki i tak dalej, będzie mógł tutaj wywnioskować, że tutaj jest zawartość pomelo. Ja też ostatnio pomelo miałem, przywiózł tato ze sklepu, jak były ostatnio w sklepie, którymś tam, nie wiem którym, ale było pomelo, więc wzięły. Wiem już nawet jak smakuje, bardzo fajny owoc, muszę to przyznać. Ale kurde. To jest dopiero zapach grejpfruta konkretny kolor. Myślę, że to może być biały. Nie bez powodu, kurde, grejpfrutowe energole, bądź aloesowe, bądź pomelo są, kurde, białe. Po prostu białe. Nie mówię, że przezroczyste, no właśnie, ale białe. Z lekką nutą żółtego? Nie. Konkretnie to jest biały energetyk. Siostra jest na chacie, jak coś, no to wiecie. A w ogóle, kurde, mógłbym jeszcze to poprawić, tak żeby nie było. O, pięknie. No, biały energetyk. Ja już nie mogę się doczekać. Ja już przestaję mówić. Zapominam o aspartamie. Delektuję się. Proszę, żeby to nie spierdzielili.
Wow! Nie spodziewałem się tego. Kompletnie. Pierwsza zasada, jaka została zachowana, jest czuć taką jakby cukierkową strukturę. To już mogę się zgodzić. No, nie ma chyba, kurde, do tej pory jakiegokolwiek Be-Powera, który nie miałby w sobie czegoś z cukierków. No, dajmy na przykład ostatnio był Race. On był kozak i też miał w sobie jakieś, kurde, zasługi z tiktaków. Tu mógłbym powiedzieć, że jest cokolwiek innego, ale yo! To jest centralnie pomelo! To jest centralnie pierwszy plan, dyktuje swoje warunki pomelo. Można wyczuć aloes. Jeżeli ostatnio piliście napoje z aloesu i napiliście się tego energola, dajcie też swoją opinię, tu już od razu zaznaczam. Ja tutaj czuję lekko, ale lekko takie jakby mięsiste, mięsisty smak, który kurde dobrze mi się kojarzy z aloesem. Nie wiem inaczej jak to nazwać. Aloes jest tak naprawdę nikły w smaku, że ja mogę go tylko powiedzieć, że to jest taki mięsisty smak, lekko słodki, taki swój, ale jest. I właśnie wracając do tego pomelo, kurde, dominacja tutaj nad grejpfrutem jest masakryczna. To jest okej. Chyba mój pierwszy energol o smaku pomelo, samego pomelo jeszcze nigdy nie piłem, a jeżeli był kiedyś z domieszką jakiejś, to musiałbym naprawdę, kurde, polecieć, tak wiecie, prześledzić te wszystkie puszki i sprawdzić, ale nie wydaje mi się. To jest naprawdę potężna ilość smaku pomelo w stosunku do grejpfruta, który zostawia z tyłu gardła swój gorzki smak, który nie każdy lubi. No na przykład ja nie lubię, ale taki smaczek ja naprawdę mogę, kurde, pić. Jeżeli chodzi o same te grejpfrutowe czy lodowe smaki, Frugo White na pewno przebija w stu procentach. Kurde, tu jest potężna ilość, już tak z góry zaplanowana, potężna ilość tych energoli została przeskoczona. I gdybym miał jeszcze ranking pomelo, to ej, ja bym mógł jeszcze tutaj podyskutować, ale nijak po... Jak mówiłem, nie miałem do tej pory stricte pomelo albo jakiegokolwiek miksu z pomelo energetyka. A jeszcze tutaj naprawdę to pomelo jest mega dominujące.
Dobra, przestań pierdzielić, Sytar, i dawaj procenty, bo jednak to jest naprawdę zaskakujące. Aż w sumie mógłbym, kurde, dać moim mędochwytom do spróbowania, niech powiedzą swoje sugestie. Ale powiem tak, to jest takie... Chciałem na początku powiedzieć, że sześćdziesiąt, ale ja powiem szczerze, to jest nawet siedemdziesiąt procent takiego soczystego smaku pomelo. dwadzieścia osiem procent to jest smak grejpfruta, a reszta to jest taki lekki, ale że lekki, ale można, naprawdę wytrawny człowiek, który jest fanem soku aloesowego, czy nawet napojów, wychwyciłby to. Według mnie jest wyczuwalny, więc powiem tak. Ja jestem zadowolony wielce. To jest chyba naprawdę kolejny Be Power, który trzyma poziom. Naprawdę nie zawiodłem się do tej pory. Carnival był jeszcze taki, że pod koniec był naprawdę, nie powiem, że niezdatny do picia, ale trudno było go wypić. Bo kurde, naprawdę zachowywał się jak taka rasowa guma balonowa. Plus jeszcze, wiecie, tego typu, że zero cukru i tak dalej, to też się wliczało, ale pod koniec po prostu zachowywał się jak taka mega wyrzuta guma balonowa, więc dlatego on jest na razie na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o Be Power, ale wracając tutaj, kurde, nie wiem, czy to nie jest drugie miejsce. Według mnie, naprawdę wow! To jest konkretny smak, jeżeli chodzi o pomelo. Grapefruit dodaje tylko tej gorzkości i tych cytrusowych nut, ale aloes jest tu tylko na takie dwa procent, ale można go wyczuć. No i też dodaje coś od siebie, no to wiecie. Dobra, dajmy to na drugie miejsce na razie, bo to zaskoczyło mnie i to naprawdę pozytywnie. Biedra, jeżeli ty to kurde oglądasz, daj mi Be Powera Japan! Ja chcę Japanisa spróbować, kurde! Wszyscy mówią, że dobry, numer jeden wśród Be Powerów, a niektórzy mówią, że smakuje jak płyn do naczyń. Ja chcę to zweryfikować. A na razie dziękuję wam za uwagę, to by było na dzisiaj na tyle. Dajcie znać, jak wam smakował i damy moim cholernikom do spróbowania. Niech oni też zadecydują. Widzimy się następnym razem. Nie wiem przy czym, najprawdopodobniej w końcu przy porównaniu tego Monstera do Monstera, bo chcielibyście to zobaczyć, co? Hmm? A ja bym chciał to nagrać. No więc jesteśmy kwita.